Nareszcie dotarliśmy do akademii.
Tak.
Zmienili nam chyba pokój.
Na to wygląda.
Jesteśmy na górze!
Ja tutaj.
Ile my jechaliśmy?
Nie wiem, jakieś dwie godziny, a co?
Bo zgłodniałam.
Ja też. O, cześć, kremówka.
Witaj, Vanessa, widzę, że masz złamaną łapkę.
Tak, niestety tak.
Byłam w pralni i wyprałam twoją ulubioną sukienkę.
O, dziękuję.
Leży na łóżku. Proszę.
Zielki. Ładnie wygląda. Przepiękna. Proszę.
Dzień dobry.
Dzień dobry, o co chodzi?
Czy rozmawiam z Vanessą Nowak?
Tak, a o co chodzi?
Jesteś wezwana na rozmowę z dyrektorką. Przyjdź do jej gabinetu. Za godzinę jakąś.
No dobrze. Okej. Kremówka, wiesz coś o tym?
Wiesz, nauczyciele nie wiedzą, co się z tobą stało. Może chcą więcej się o tobie dowiedzieć, tak jakby. Przecież masz łapkę w gipsie i zostałaś pobita.
Aha. No dobra. To dzięki za wiadomość.
To ja pójdę do łazienki.
Dobra.
To ty tam może już pójść.
Okej. Ale ja przecież miałam tam pójść za jakąś godzinę.
No wiesz. Może lepiej pójść teraz.
No dobra, jak wolisz.
Proszę wejść.
Dzień dobry, o co chodzi?
Dzień dobry. Ty zostałaś pobita.
Tak, a
Ile będziesz miała nosiła gips?
jakieś jeszcze 2 miesiące.
2 miesiące?
Tak.
Wiesz, że sala kulminacji jest w remoncie.
Teraz już tak.
A więc dlatego uczycie się dłużej. Ale my nie będziemy mogli się ukoronować z taką łapką.
Ale czemu?
Po pierwsze, nie wiemy, kto cię pobił i za co by można by było go z akademii wyrzucić, bo to jest kwestia zdrowia, bo nie chciał, żeby został ukoronowany. A jak salę jednak wcześniej zremontują, to co będzie?
No nie wiem, skąd mam wiedzieć.
Jak myślisz, czemu macie nowy pokój?
Nie wiem.
Bo w tamtym nie było kamer.
Aha.
Dlatego od dzisiaj mamy kamery.
No to dobrze.
To tyle.
Dziękuję.
Poczęstujesz się czymś?
Nie, dziękuję, przed chwilą jadłam.
Aha, do widzenia.
Do widzenia.
Aha, będziesz mogła tańczyć.
Tak? Mogę spróbować.
O nie, nie, nie.
Mogę.
Złamaną łapą nie będziesz mogła. W takim razie Ken będzie z tobą siedzieć.
Tak? No dobrze.
Więc do widzenia.
Do widzenia. A dzisiaj to inni będą tańczyć?
A dzisiaj już mają spokój.
Dobrze, a jutro?
Jutro będą też tańce. A więc przyjdźcie z Kenem godzinę później.
Później dobrze.
Poinformuję go. Do widzenia.
Dobrze. Do widzenia.
Następnego ranka. Chodźmy już na śniadanie.
Dobra.
O, widzicie, tu też sala jest remontowana.
Tak, faktycznie nie wiedziałam, że jest aż tak blisko naszej jadalni. Mia, co ty tu robisz?
Nie powinno was to obchodzić.
Ale...
Ała!
Nic ci się nie stało?
Ała. Nie, nic.
To dobrze. Co ty tu robisz, Foxy? Nie wasza sprawa.
Ale
To było dziwne.
wiecie co? Coś mi śmierdzi z tą akademią.
Mi też.
Dzisiaj o północy zakradniemy się tutaj i musimy to zbadać.
Chyba zwariowałaś.
Musimy to zrobić.
No dobra.
A teraz chodźmy na to śniadanie.
Okej.
Po północy. Wstawajcie, wstawajcie! Jezu!
Co ty robisz? Przecież jest tak późno.
Co tu Nie pamiętacie już o naszym planie? Szybko!
Och, a co jak nas złapią?
Chodźcie już. O.
Och.
No, nareszcie dotarliśmy.
Tak.
Słyszałam jakieś głosy. Szybko, odwróćcie się, nie patrzcie mu się w oczy.
Co to da?
Wydawało mi się, że coś słyszałam. A zresztą.
I że też nas nie zauważył.
A nie mówiłam? Już mogę się odwrócić?
Tak.
Dobra, więc chodźmy.
Chodzimy. No, jesteśmy.
What? Ta sala jest bardzo, bardzo ładna. Zaraz, zaraz! Ta sala powinna być remontowana!
No tak.
Nie wiem, o co chodzi, ale na serio robi się coraz dziwniej.
Od początku to było dziwnie.
Chodźmy ja! No mamo, to muszę makijaż poprawić. O nie, idą, schowajcie się! A! Może ty wejdziesz do tego pudełka? Czemu ja?
Bo jesteś najmniejsza.
Właśnie. Ale nie! Bez dyskusji. Czemu ja? Bo tak!
Szybko, nie mamy czasu.
No.
Czemu ty znów się spóźniłaś?
No bo makijaż musiałam poprawić.
Ach, i tak jesteś taka brzydka, że to nic nie da.
Wziąłeś książkę?
Wzięłam.
A więc po pierwsze, twoja matka nie może się dowiedzieć, że to ona, ta Vanessa jest tą księżniczką, a nie ty.
No absolutnie nie może się dowiedzieć. Co? O co chodzi? Gdzie tą książkę chowamy?
Nie wiem, może pod tą koroną?
Dobra. Ach, będę pięknie wyglądała w tej koronie, nieprawdaż?
Tak, tylko boję się, że może nie zaświetlić. Kupię jakąś lampkę.
No właśnie, musimy mieć lampki. Najlepiej kup lampki pod choinkę. I tak tutaj to przymocujemy.
O, tak to przymocujemy. To spotykamy się jutro znów o północy.
Dobra, na pewno ich się kapnie. Chodźmy. Co to miało być?
To nie wiem, co to znaczy.
Och, no tak.
Wypuścisz ją?
Wypuszczę, wypuszczę.
A, nareszcie wdychnę trochę tego powietrza. Au!
Słyszałaś to?
To było na serio bardzo dziwne, ale jak mogłam coś użyć z pudełka?
No tak. Oh my gosh. Dobra, to...
Czy mi się wydaje, czy ktoś tu idzie?
Chyba tak, chowamy się znów. Chodź do tego pudełka.
Dobrze! Mamy nakaz wziąć koronę do sejfu.
Tak, faktycznie.
Wiesz. Chodźmy już.
No.
Patrzcie, książkę zostawili.
O, faktycznie, to dobrze.
Trzeba ją przeczytać, daj.
Ach, daj sobie spokój, tam na pewno nie ma nic takiego ważnego.
Dawno, dawno temu.
Co to, jakaś bajka?
Nie ma sensu już na serio.
Jestem taka zmęczona.
Dajcie sobie spokój, musimy to przeczytać. Dawno, dawno temu kocica Per swoim mężem Zdzisławem zaszła w ciążę. Urodziła jednego liska i jedną kotkę.
Mhm.
Lisa nazwała Foxy, a kotkę Vanessa.
Aha.
Ty słuchasz w ogóle? Człowieku, ogarnij się!
Imiona się powtarzają.
To na serio jest już dziwne.
Ale imiona się powtarzają.
Dobra!
No.
Któregoś dnia jej mąż zmarł. Od tej pory tylko się zajmowała liskiem,
No.
a kocicę wyrzuciła na próg. Zaadoptowała ją pewna miła kocica o imieniu Krystyna.
Co? To niemożliwe.
Przecież to jest jej mama. Wiecie, co to znaczy? To ona jest adoptowana!
To nie może być prawda. Tak.
Powinna się o tym wiedzieć.
Ale ja o tym nie wiem.
Legenda głosi, że jeszcze Vanessa powinna zasiąść na tronie i że to jej tylko się zaświeci korona i że powinna, i że jeszcze do akademii wróci, gdy będzie miała 16 lat.
Ale ja mam 16 lat. Chyba nie trafiłam do tej akademii przez przypadek.
No właśnie. Nic nie rozumiem. A teraz już chodźmy za naszym, ktoś nas znajdzie.
Ja też. Dobra, przyjdziemy tutaj jeszcze?
Miały się spotkać jeszcze o północy. Przyjdziemy. A teraz wejdźmy tą książkę.
Dobra.
Bierzemy ją?
Tak.
No raczej.
Dzięki, że pojechałyście ze mną ściągnąć ten gips.
Nie ma sprawy. Wiecie co, ja bym zjadła śniadanie u nas w pokoju. Może pójdę z Bellą i coś weźmiemy.
Tak, świetny pomysł. Ja tutaj poczekam.
Spoko.
Vanessa, jesteś, szukałam cię! Au! Szybko jedziemy, mój kuzyn czeka z samochodem pod akademią!
Co? Co ty mówisz? Co ty mówisz?
Szybko! Chodź!
Ja nie chcę! Zostaw mnie!
Ale jak to przecież?
Nie!
Chodź, chodź!
Zostaw mnie, zostaw!
Przecież tak... Co tu się dzieje?
Co tu się dzieje? Zostaw ją! Zostaw ją!
No chodź! Zostaw ją! Zostawcie mnie! Zostaw ją! Au! Szybko uciekamy! Nikomu nic nie jest! Uciekajmy! Szybko!
Jeszcze was znajdę.
Szybko! O co chodzi?
Jest to Mia z Foxy.
Musimy uciekać.
Schowajcie się za mną. Szybko.
Zmiana planów, Mia.
Ale czemu?
Więc do sali koronacji pójdziemy po lekcjach.
Czemu?
Bo wiesz, że to dla mnie źle wpływa, jak w nocy wstaję, mam później pod oczami worki.
Spoko. A więc spotkajmy się od razu po lekcjach.
Okej. Dobra.
Chodźmy.
A więc wygląda na to, że my też mamy zmianę planów. Ta.
Mam pewien pomysł. Może 3 minuty przed dzwonkiem na przerwę, bo wtedy będziemy już w ogóle mogli iść do pokoju, więc zamiast do toalety pójdziemy tam i się schowamy.
Dobra, no to...
Musimy wziąć zegarek, która ma.
Ja mam w pokoju.
A więc super. A teraz 6 minut, bo nas róża dopadnie.
Dobra, szybko. Którędy poszły? Zostaw mnie tego!
Słyszałam, co się stało. Nic wam nie jest?
Nie, nic się nam nie stało na szczęście.
Słyszałam, że jest tak plan. Która jest godzina?
Nie wiem, jej się zapytaj. Patrz.
Dokładnie 4 minuty przed dzwonkiem. Możecie wyjść wcześniej, powiem to Belli.
Dobra. Dziewczyny, nie rozmawiać mi. Dobrze, proszę pani.
Rozpoczynamy plan jedną minutę wcześniej.
No dobra.
Pytaj się.
Proszę pani, proszę pani. Mogę iść do toalety? Dobrze. Dobrze, idź. A my możemy iść do toalety? Dobrze, idźcie. Dobrze, a więc zapiszcie temat lekcji. Prawdziwa księżniczka. Więc tak. Ubranie księżniczki, buty na obcasach, sukienka lub spódnica, biżuteria i kolejny podpunkt to księżniczka musi być elegancka. Tak samo jak ja, podkreślcie to sobie czerwonym kolorem. I czy księżniczka nigdy się nie garbi? Oczywiście to są tylko niektóre z tych rzeczy, które nie może robić księżniczka, ale nie będziemy ich tutaj wszystkich wypisywać. Rozumiecie? Tak, tak, proszę pani.
Wziąłem ze sobą książkę, jeszcze mamy 2 minuty.
To świetnie.
Musimy znaleźć sobie kryjówkę. Mam pomysł, ty, Bella, wejdziesz do tej skrzyni znów z tą książką.
Znowu?
Tak.
Ja tam oddychać nie mogę.
Zrobię ci dziurkę. Chodźmy.
Dziurkę? Co jakiś pies jestem? Tak, jesteś psem.
Włóż najpierw książkę, a potem wejdź na nią.
Bo książka ważniejsza.
To chyba ją nie chcesz na głowę trzymać.
Ach.
Wejdź. A teraz moim pięknym pazurem zrobię ci 3 duże dziurki. Załóż na tą książkę. Położymy skrzynię może w drugą stronę, żeby nie było widać dziurek.
O, twój zegarek.
Zgubiłby się.
Dobra, musimy się chować, bo zostało jeszcze ile? 50 sekund, szybko! O, szybko, chodźmy!
Za 3 godziny mamy wziąć znów, przynieść skrzynię, bo korona się szlaruje.
Dobra.
Ała!
Co się stało?
Jakiś zegarek tu leży. Dziewczyny. Musiał ktoś tu być.
Musimy się dowiedzieć, kto to był. Może zapytam się pani Umbrelli, czy którejś z ich uczennic taki ma.
Dobra, a teraz połóż tą skrzynię. Wiesz, a jak ktoś tu przychodzi, to na serio, to jest poważna sprawa.
Musimy o tym powiedzieć pani Umbrelli, się zapytać, czy któraś z ich uczennic taki zegarek ma. O Jezu! Ja coś słyszałem?
Chyba ci się coś wydawało. Na szczęście zawsze mam przy sobie gumowe rękawice i nie zostawiam odcisków.
Okej, chodźmy.
No i co teraz?
No ja nie wiem, może ona nie pamięta, że ty miałaś ten zegarek.
Ja mam nadzieję. Patrzcie, mamy skrzynię. Możesz do niej wejść.
No dobra.
Pomogę ci do niej wejść.
Okej. A co jak Foxy będzie chciała zobaczyć swoją koronę, a tam zobaczy mnie?
Przecież ona dobrze wie, co się dzieje z koroną.
No dobra.
Poczekaj, otworzę ci. Wejdź. Gotowa?
Tak.
Da się oddychać?
Mhm.
Spoko. Ja wejdę za krzak. Cześć.
Cześć.
Wiesz co? Kupiłam już lampki.
No to świetnie, ale mają się zaświecić.
Tak, będę miała małego pilota i gdy będę widzieć, że zbliża się na twoją głowę korona, od razu je zaświecę. Kupiłam tylko kolor różowy.
No to dobrze.
Ale obawiam się, że ta Vanessa coś knuje. Musimy się jej pozbyć.
No właśnie, tylko jak? A zresztą moja mama to skombinuje.
A może znów ją pobijemy? Przecież jak będę miała gips 2 miesiące znów, to ją tak na kolację nie przyjmą.
No właśnie.
Nigdy w życiu! Bella, co ty tu robisz?
Au!
Foxy, to jest książka!
Zostawcie ją! A! A! A!
Co wy tu robicie?
A co wy tu robicie? To wy je pobiłyście? No, odkryłaś Amerykę.
My tak tego nie zostawimy, chyba śnicie!
My też tego tak nie zostawimy. Pobiłyście moją przyjaciółkę.
A w dodatku udawaliście, że ta sala jest w remoncie.
Au!
Ale jeśli ci strażnicy tak tu przychodzili i koronę odkładali, to wszystko jest, nie wiem, ta akademia dziwnieje w oczach.
Już nic z tego nie rozumiem.
No cóż, porozmawiajmy gdzieś, ale nie tutaj.
Dobra.
Mam cię na oku.
Okej. Ha. Ciekawe.